Stamtąd z góry przybiegłam i zauważyłam, że faktycznie ta ciocia leży, tak? Na pasach. Ją już reanimowali, była cała we krwi. Karetka już była, straż była. No i niestety, ale nie udało się uratować. Porozrzucane rzeczy, bo buty zupełnie gdzie indziej leżał, torba i zupełnie gdzie indziej leżała, więc to musiało być duże uderzenie, tak? Zmarła na miejscu.
Koleżanka poinformowała mnie, że mama miała wypadek. No oni mamę reanimują i że prawdopodobnie nie żyje. Nie uwierzyłam w to po prostu. Ja do dzisiaj, jak przychodzę tamtędy, to widzę to.
Pani Maria zginęła zaledwie trzysta metrów od własnego domu. Kobieta jak niemal każdego dnia wracała o poranku z zakupami ze sklepu. Przechodziła przez przejście dla pieszych.
Widać na zdjęciach, że mama chciała uciec, no ale już się jej nie udało. Żeby on nie wjechał na tą wysepkę, to mama by uciekła.
Zaraz, to nie to, że pani mama weszła na pasy, tylko auto wjechało na wysepkę.
Tak, on zjechał na tą wysepkę, tak.
Na wysepkę. Uderzył jeszcze ten osobowy samochód, co ten przystanek uderzył, a ten ciężarowy uderzył w żonę.
Mhm. Nie zdążył wyhamować?
Policjanci mówili, że nie było śladów hamowania.
Ta wysepka została przecież tam wybudowana po to, żeby państwo się czuli bezpieczniej, tak?
No tak, tak. Ale niestety.
Ta wysepka nie jest bezpieczna.
Rodzina, sąsiedzi i znajomi pani Marii od wielu lat alarmują, że boją się korzystać z przejścia drogowego, po którym codziennie przechodzą. Niebezpieczne miejsce znajduje się w Sławutówku na zatłoczonej drodze wojewódzkiej prowadzącej z Gdyni do Pucka. Nagminnie dochodzi tutaj do wypadków, o czym świadczą amatorskie nagrania i zdjęcia zrobione zaledwie w zeszłym roku.
Tutaj pani idzie z...
Siostrzenicą, tak.
Aha.
osiem lat i właśnie musimy przejść na drugą stronę, żeby ją odprowadzić. Na przystanek szkolny.
Mhm.
Do szkoły.
To jest tyle widać tak w oddali ten przystanek.
Okej, tam ci się zatrzymują.
Tak, zatrzymują się i no ja właśnie, no i tak jak tu wszyscy robimy, że czekamy, aż wszystkie się zatrzymują, nawet te drugie. No i już po piskach tu przejechał właśnie przez krawężnik.
Przed też, też krawężnik się zatrzymał przed.
Odbił w naszą stronę, ale na szczęście zdążył wyhamować, ale wyglądało to strasznie. No i to były sekundy, tak. Ja byłam przestraszona, a co dopiero takie dziecko.
Kto z państwa miał taką sytuację, że tutaj na tym przejściu czuł się niebezpiecznie?
Ja miałem.
Ja też miałam takie.
Trzy razy.
Jak to wyglądało?
Szłem do pracy, się zatrzymał, a ten z tyłu nie mógł wyhamować, wjechał na wysepkę, że aż musiałem wygiąć.
Że aż pan musiał.
Tak.
Ja ze sklepu szłam, z tej strony z Redy mi stanął, bo z Pucka nic nie jechało. I ten się zatrzymał i ten kierowca do mnie woła, niech pani ucieka szybko, bo i ten wjechał na drugi pas. Ja zdążyłam ucieknąć na tą stronę tu jeszcze. O, już prują.
I to jest siedemdziesiątka?
Droga należy do Zarządu Dróg Wojewódzkich w Gdańsku. Mimo wielu apeli i próśb mieszkańców zgłaszanych od lat, wprowadzono jedynie ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Co się zmieniło na tym przejściu, czy w okolicy tego przejścia od czasu ostatniego śmiertelnego wypadku?
Na samym przejściu niewiele się zmieniło, bo też jeśli chodzi o samą infrastrukturę drogową, to też ta infrastruktura jakichś większych zabiegów nie wymagała, czy też nie wymaga.
No, bezpieczna chyba nie jest.
Ale też nikt nie zarzucił, że jest niebezpieczna i myślę, że to jest najważniejsze. Mamy, no to oczywiście są różne sytuacje.
Mieszkańcy twierdzą, że jest niebezpieczna. To skąd w takim razie te wypadki, te zdarzenia drogowe, które tam mają miejsce co chwila?
Przede wszystkim prędkość.